Dobrze, kochanie.
Tylko baba. Baba.
Tak.
Baba.
Powiedz cześć, baba.
Baba.
Powiedz, jak się masz?
Cześć.
No brawo. Tak. Mhm. Tak. A powiedz, gdzie jest Lili? Gdzie jest Lili?
Baba.
Tu dla baby nagrywasz, tak? Takiego buziaka babie wysłałaś? Tak, okej. Baba się na pewno ucieszy. A jak się baba cieszy, powiedz mi. Pokaż. Pokaż mi. A jak Lili się cieszy, pokaż mi, rybko. Tak się cieszy Lili? Pokaż. A pokaż, a jak Lili ma minę, jaką Lili robi. Pokaż. Pokaż mi tutaj, pokaż. Chodź tutaj, Lili. Jula, jaką Lili? A Jula coś mówiła, że mama jest nieuprzejma. Tak? Dlaczego mama jest nieuprzejma dla ciebie?
Bo nie jest.
Ale dlaczego?
Nie jesteś tylko.
Bo co? A co ci zrobiłam? Co? Co ci zrobiłam?
Nieuprzejma na mnie.
No słyszałam właśnie. Nie wiem, tylko nie znam powodu.
Bo się rozzłościłam.
A dlaczego się na mnie rozzłościłaś?
Bo nie jestem taka.
Jaka nie jesteś?
Bo ja nie chcę cię nigdy.
Czego nie chcesz nigdy?
Tam jest i nigdy do szkoły.
Nigdy? Dobrze się składa, bo weekend jest teraz.
I żeby to też będzie weekend.
Jasne. A Lili co robi? Lili? Co robisz, kochana?
No.
Gdzie Dino jest? Julia?
No, Dino.
Nie ma Dino?
Nie ma.
A gdzie jest? Nie ma. Uciekł, zobacz, tam jest, patrz. Widzisz? Jest?
No.
No to weź go.